Ło, mam butlę. <laughs> Siema. Ładna spódniczka, proszę pana.
Dziękuję.
Jestem, siema.
Cześć, dzień dobry.
Submarine Arrives. O, skip. O.
Skip? No dobra, jesteśmy w łodzi podwodnej i...
Skip. Tu, tu, tu. Tak.
I właśnie się otwiera.
Mamy sto trybików. Uuu, jakie ładnie.
Okej, dobra. Nie wpadnij do wody.
Siema.
Dzień dobry! O mój Boże, to jest voice acting w tej grze!
Ola, mam, mam pendrive'y. Ola, ukradłem, ukradłem pendrive'y.
Eee, Krystian!
Co?
Nasza łódź.
Halo? E, nasz łódź się zepsuł, Ola. Nasz łódź.
Znaczy teraz coś, ten super piękny głos mówi coś bardzo ważnego. Mm, dlatego my się totalnie na nim skupiamy w stu procentach.
Tak?
Co tu się tak świeci? A! Dobra! A!
E. Ola, coś cię chyba zjadło. Chodź, Ola.
Pomóż! Aha. Nie otwieraj!
Tutaj wydaje mi się, że to zły pomysł był.
Nie otwieraj! Nie otwieraj tego! O nie, to jest nasze zdrowie, Krystian!
Mam kartę, Ola.
To jest nasze... Poczekaj, bo tutaj jeszcze są szuflady.
Tak?
Okej. Już, już tam nic nie było w sumie. Też mam kartę.
Dobra. Dobra.
Jezu. Pamiętaj, szafki są złe, jeśli w środku jest coś fioletowego. Uh.
Wow! A tu jest coś fioletowego? Skąd widzisz, czy jest coś fioletowego?
Nie ma. O! Tu jest rzecz, której nie mogę podnieść, ale super. Tej też nie mogę podnieść.
Gdzie?
Boże, to jest zupełnie jak Doorsy, Krystian. Ale jesteśmy pod wodą.
Dorsy!
O, medkit.
Podwodne.
<gasps> Mogę się uleczyć? Dawaj.
Podwodne dorsy. A po co to jest? A po co to jest?
O, Krystian, ale przez te możesz popatrzeć. Znaczy w sensie nic nie widać, bo jest ciemno na głębokości.
Przez ścinany, no.
Tak, ścinany.
Ola, to jest jakiś...
O!
Ej, ładna ta gra!
Dzień dobry! Poczekaj, gra ma potencjał, widzę nogi.
Ja myślę, że widzowie napiszą... Ja myślę, że gry... Na, gry to... Widzowie napiszą, że chcemy więcej.
<laughs> Chcecie więcej?
Bo jest...
Zostawcie łódź podwodną w komentarzu. O, nie mamy ka- mamy kartę zero zero cztery.
Hi, hi, hi.
Bardzo ładnie.
Uuu. Szpuki, szpuki.
O, podniosłam jakąś latareczkę fajną. W ogóle po...
Ja podniosłem jakiś granat.
podnoszę masę rzeczy, nie mam pojęcia co to, co to jest. Papierek.
Wiesz co, to chyba nieważne co podnosisz, po prostu wszystko jest pieniędzmi.
Dobra, fajnie. Ja lubię ym, podnosić...
Jakieś pendrive'y i inne...
Lubię podnosić wszystkie rzeczy, które się da.
Uuu, duży pokój, Ola.
Dziękuję bardzo. Okej, okej. Ja będę unikała teraz szaf, bo ja się boję.
Eee,
E, nie wiemy, który pokój.
O, zobacz, nawet pokazuje ci, który... Nie, pokazuje ci, który pokój, w którym pokoju byłaś.
Tak, ale... Poczekaj. Aha, dobra, bo jesteśmy w piątym.
Czwórka, no pokazuje nam, że, że tak, że byliśmy w czwórce, a teraz jesteśmy w piątce i teraz idziemy do szóstki.
Ej, a myślisz, że będą to jakieś potwory? A czy oprócz tego...
Nie mam pojęcia bladego.
W... O, tutaj siedzi w tej szafie, widzę go!
Gdzie?
Tu!
O, dobra, czyli widać.
Tak.
Hm.
I słychać go też.
Dobra, chodź, spróbujesz mi pomóc.
Ojejku. No dobra, no.
Gotowa?
O Boże.
Eee, pomóż, Ola!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Siema. A jak komuś od razu pomożesz, to stracisz jeden zdrowia.
O!
Straciłem jeden.
Super, fajnie. Szkoda, że tak długo tobie na spawnie zajęło, żeby mnie uratować.
Mhm. No ja nie wiedziałem, co ty zrobiłaś. Ja nie patrzyłem nawet wtedy na ciebie.
Spokojnie, ja też nie wiedziałam.
I tak dobrze, że w ogóle pomyślałem, że mogę ci pomóc.
Uuu.
Bo to wiesz.
Dzień dobry, tutaj są szuflady. Mhm, mhm.
Szufladki.
Poczekaj, co to jest? Tu są jakieś rury fajne. I, i nie wiem, co w sumie dalej.
Rory.
Okej, dzień dobry.
Hmm. Na razie nadzwyczaj spokojnie jest. Nie?
Wiesz co, słyszałam jakiś dziwny dźwięk, ale nie wiem, czy to była szuflada, którą otworzyłam, czy co to było.
Nie wiem. Nie znam się, Ola.
O! E, Dorsy mnie nauczyły, że muszę do szafki wejść. Halo? Coś leci!
Coś leci.
Chowaj się, chowaj się!
O się.
O! Możemy już wyjść?
E.
Ojejku, jest bardzo ciemno.
Ciemno jak w pupie. Nie to, że kiedyś byłem.
O! Mamy badża!
E, every lung has its iron.
Kogoś...
O kur...
No dobra, fajnie, ale jest mega ciemno. O, dobra.
Jest! Tworzyłem!
Uuu, straszne dźwięki.
Dobra, to jest taki jakiś podstawowy potwór, nie?
Halo? Wow!
Wow!
Wow! To jest dużo miejsca!
Kogo klonujemy?
Mm. Mnie, mnie, proszę!
To są szafki, Ola.
O, co to jest? Poczekaj. E... O! Mam tego! Latarkę! Wow!
Skąd? <gasps> Też mam.
O!
Siema, bąbel.
Siema, ale mamy latarki fajne.
<laughs>
Dobra, myślisz, że możemy tam na dół zejść się sklonować? Halo?
Eee,
To zmieniło kolor, jak podeszłam, nie pod...
co ty robisz?
E... Mm.
Gdzie?
Też to słyszałeś, nie?
Halo!
Dobra, ja chcę stąd iść, mi się tu nie podoba. O! Chodźmy! Ja się boję. <laughs> Chodźmy dalej, chodźmy dalej.
Idę.
Mhm, mhm. W ogóle tam z tyłu jak czerwono jest.
Czerwono.
O, masz kartę? Bo ja nie mam. Dobra.
Już. Proszę.
Rzeczy pod, na, w środku nie ma. No trudno.
O!
O!
Są dwa dwunaste.
Y
Skąd mam wiedzieć, które są dobre?
a może to jest te same? Idź do tych, otwórz te.
O, o.
O! O Jezu!
O, okej.
Nie, Ola, to nie były te.
To nie były te.
Sprawdziłem.
To nie były te drzwi.
Nie, to nie, to nie były te drzwi, Ola, to będą te drzwi.
Mm-mm. A to skąd mamy wiedzieć, które są prawdziwe?
Uuu, nie wiem, a ty idziesz za mną?
Idę, ale się bardzo boję. Bardzo się boję tego dźwięku tutaj obok, za ścianą, że zaraz coś... Brzmi, jakby coś zaraz miał walnąć w tą ścianę.
Pum, pum, pum.
O, tu się woda leje! O nie, mrugnęło! Coś leci? Halo? Leci. A, wchodzę, wchodzę do szafki!
Leci. Leci jakiś bydlak. Nawet nie wiem, co to.
Okej, dobra. Moja latarka się zaraz zepsuje. O, właśnie się zepsuła.
Wow.
<laughs> Nie. Rip latarka. Miałaś bardzo krótkie życie. Co to?
Moja jeszcze żyje.
Pieniądze. Twoja jeszcze żyje.
Gdzie to jest pójście?
Prowadź nas. O, w szafie siedzi, widzę go.
Czemu nie ma... Czemu te drzwi nie miały numeru?
Okej, dobra, idziemy do przodu. Hello.
To twoje radio, hello, hello.
Otworzyłam kolejne, przepraszam, chyba przez przypadek to trochę zrobiłam.
Dobra, luźno, ja też otwieram przez przypadek.
Aha, chciałabym kolejną latarkę dostać. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Mm. Okej, tam są zablokowane drzwi, ale jest szuflada.
Okej.
Halo? Nie ma nic. Okej, okej. Wow, medkit!
Jest apteczka.
Ale ja nie potrzebuję. Wow! Latarka zwykła! A poczekaj, bo to się da naładować!
Już.
O mój Boże, dobra.
O, Ola.
To jest... O, o nie.
Nie wygląda to zbyt dobrze.
O, obbi... O nie!
O.
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Proszę, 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 szafa, szafa.
Szafka po lewej.
Dobra, dobra, to jest moje. Uuu, jaki cave! Dobra, a ty masz szafkę? Masz. Leci, chowam się. Uh. Już można? O! Schowałam się z powrotem! Słyszę coś obok siebie, Krystian.
O, o, Ola, to jest jakiś potwór, który się na nas patrzy.
Krystian, mogę wyjść z szafki?
A! Dobra, jak się na niego patrzysz, to cię zaatakuje. Tak, możesz wyjść.
Okej.
A co tu jest? Halo?
No ja nie wiem, czy ja chcę tutaj iść. Uuu.
Zepsute tam glu gluty, gluty. Le.
Uuu. Okej, nie, nie podoba mi się dźwięk, znaczy podoba mi się, ale jest obrzydliwy dźwięk chodzenia potem.
Mniam.
Dawajcie rzeczy, dawajcie. Wow. Wiesz co, Krystian?
O.
Myślę,
Hmm. Ola.
Myślę, że coś słyszę. Okej, dobra.
Psik, psz, psz.
E, po prostu nie patrz się do góry, e, na dół w sensie. Nie patrz się na dół, nie słuchajmy tego głosu.
Demony.
O, to nie słuchajmy się go po prostu. To było dziwne, straszne, nie podobało mi się kalkulator.
O, keycard reader.
Keycard leader?
Nie leader, tylko reader.
No przecież specjalnie tu! Aha, dobra, nie, bo my to musimy znaleźć. Gdzie to będzie? Czy to nie będzie nigdzie?
Mam.
Jezus, okropne są te dźwięki za ścianami. Ja, ja tu idę.
Tworzyłem.
O nie, went. Dobra. Idę pierwsza, Krystian.
Idziemy.
O nie, poczekaj. Rozładowała mi się latarka. Aha.
O, to twoja latarka.
O nie, znowu do jakiegoś cave'a idziemy. Krystian, fu.
Aha. O tu.
Ble. O, Krystian.
Jedzie coś. Schowaj się tu.
Okej.
Dorsowe taktyki. Ja mam, ja mam jakieś coś, Ola.
Okej. Co to jest?
Masz.
E, kod.
Code Breacher.
To będzie do łamania kodu! Dobra, dobra, poczekaj.
Dzięki. Do łamania.
No, robimy to.
Dosłownie. Idziemy.
Będziemy hakować drzwi, żeby wejść do nich.
Jesteś hakierka.
Nawet taką czachę ma na sobie.
Dobra, idziemy.
Idę, idę, idę.
Ja się nie boję. Dawać mi tu.
Idziemy hakować y, rzeczy. <laughs>
Nie musimy kodów żadnych.
Tak, po co?
Lecimy. To potrzebujemy. Dobra, dawaj, koduj. Koduj, dekoduj.
Dobra, koduję.
Ola, dawaj.
Uwaga. E, a, tak to się robi, dobra. Pa, pa, pa! Wow!
A to jednorazowe?
Tak. O, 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 o Boże, o, odwróć się.
O. Trzeba się odwracać, trzeba się odwracać.
O, o, o Boże. Ja, ja w sumie chcę się na to spojrzeć. O, już tego nie ma.
Poszło sobie.
Co to było? To była jakaś taka wielka ryba jakby, nie?
Ola, idziemy w dół chyba.
No poczekaj na mnie, ja się boję, ty biegniesz tak do przodu, co jak jakiś potwór za mną zaraz będzie? Hej.
Siema.
Dzień dobry.
Witam, proszę pana.
Okej. O!
O, jest oko, rzeczywiście, które się patrzy na mnie.
O! Ja się muszę na to patrzeć. Wow. O! O! Ja umarłam od... Już ci mówię!
Angler.
O mój Boże, to był Angler! Patrz, i czym... E, e, jeśli będziemy od niego w kółko umierać, on nam powiedział tak.
To się będą, o, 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 tak, będą się pokazywać nam więcej tego, no.
Będą się odtajniać informacje.
Możesz przybliżać w ogóle, Ola, scrollem.
Wow!
No.
Bardzo fajne.